Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam stalowy kubek ze składanymi rączkami chińskiej produkcji. Oczywiście wykonane ze stali nierdzewnej, nie ma podanej jakiej konkretna to jest stal. Pojemność 350 ml. Pojemność w zasadzie prawie że po sam brzeg, tam minimalnie jeszcze troszeczkę zostało miejsca, więc powiedzmy taka bardziej do nalania wody to jest troszeczkę mniej, tak żeby gdzieś jakbyśmy chcieli to przenieść, to oczywiście żeby nie rozlać. Ja często wykorzystuję wodę, wlewam mniej więcej między 200 a 300 ml, więc taka pojemność jest jak najbardziej dla mnie idealna. Będzie też to porównanie do takiego kubka wersji tytanowej, ale o tym za chwilę. Sam kubek waży 85 gramów, więc nie jest to coś ciężkiego. Jeśli chodzi o rozmiarówkę, mamy tutaj 8 cm na 8 cm, więc jest to raczej malutkie. Samo wykonanie jak najbardziej w porządku. Rozkładane rączki. Oczywiście jest to w zasadzie według mnie najtańsza opcja, jeśli chodzi o kubek w takiej pojemności z rączkami rozkładanymi. Tańszą opcją oczywiście jest taki nawet mały kubek lub większy, ale ze stałą rączką, no, która niestety powiedzmy w niektórych przypadkach może przeszkadzać. No ale w takiej formie jest to jak najbardziej ok. Rączka jest dosyć mała, nie jest jakaś może zbyt duża. No ale oczywiście mały kubek to mała rączka. Tak powiedzmy na dwa palce do trzymania. Tu na dole jest ok. No pojemność, woda dużo tutaj nie będzie raczej ważyć, więc podniesienie takiego kubka to nie ma żadnego problemu. Jakby był jakiś większy kubek, to wiadomo, większa powierzchnia trzymania jest raczej wymagana. No tutaj powiedzmy na te dwa palce, które tu wchodzą idealnie, jest ok. Raczej takie coś jest mało przydatne do gotowania wody, chyba że mamy wyłącznie taki mały palniczek, no to możemy tutaj to postawić. Jeśli mamy jakąś większą kuchenkę, palnik, no to raczej mogą być problemy, bo może nam to po prostu się na boki bujać. Chyba że mamy jakąś tam dodatkową rzecz, która ustabilizuje nam taki mały kubek. No ja oczywiście to będę wykorzystywał głównie do zalania tutaj wody, więc nie będę na tym gotował, więc nie będzie żadnego problemu.
Tu oczywiście jakbyśmy gotowali w tym wodę, to oczywiście te rączki, w zależności ile się wody naleje, będą lekko ciepłe. No jeśli oczywiście będziemy gotować tak na maksa wodę, no to na pewno te rączki mocno się nam nagrzeją. Jeśli mniejsza ilość, 200 ml lub mniej, no to troszeczkę powiedzmy, że będą ciepłe, ale niezbyt gorące. No ale jak mówiłem, ja akurat będę to wykorzystywał w inny sposób. Porównując to teraz do kubka, aha, jeszcze jakie tu są dwie wady, które dla niektórych mogą nie być wadami. Nie ma tu oczywiście podziałki, dokąd można nalewać wodę, a szkoda, przydałaby się taka 200-300 ml. To było raczej nie problem, nawet jakby to kosztowało nieco drożej, to wolałbym, żeby taka była, no ale niestety nie ma. No i oczywiście kubek nie posiada przykrywki, co jest raczej dość ważne podczas gotowania wody, no ale skoro ja nie będę w tym gotował wody, to akurat pokrywka jest mi zbędna, ale jakby była, no to nic by się nie stało. Raczej by było na plus niż na minus. Co do jakości tutaj tych zgrzewów na tej rączce, no nie wiem, czy one długo wytrzymają, czy nie. No ale w innych, powiedzmy, kubkach chińskich te zgrzewy trzymają, nawet w tych większych, gdzie jest większe ciężary się powiedzmy przenosi w takim kubku i jest w porządku, no to nie sądzę, żeby w takim małym coś się raptem stało. Oczywiście to zapewne zależy, w jaki egzemplarz powiedzmy będziemy mieli. Może się coś zepsuć, może nie. Mam nadzieję, że w moim przypadku się tutaj nic nie stanie. Jeśli porównujemy do kubka tytanowego o dokładnie takiej samej pojemności, wymiarowo są mniej więcej podobne, więc tutaj nie ma żadnego problemu. Jeśli chodzi o wagę, no to jako że to jest tytan, to jest lekki. No i teraz, o ile rzeczywiście taki mały kubek, który i tak jest już lekki, waga tytanowego ile jest? No to niby ten waży 85 gramów, a ten waży tytanowy 65 gramów. Też bez pokrywki oczywiście ważone, więc różnica jest bardzo malutka, ale jeśli komuś zależy na wersji tytanowej, no to jest ok. Jeśli zależy komuś na bardziej stalowej wersji, no to ma troszeczkę cięższą. Ale te 20 gramów to raczej jest nic w porównaniu z jakimiś innymi rzeczami, które rzeczywiście chcemy, aby były jednak lżejsze niż cięższe. W obu przypadkach tutaj też nie ma miarki, dokąd nalewać wodę, więc powiedzmy kubki są porównywalne, ale oczywiście w wersji tytanowej wysoka cena, to jest no, na minus jak zwykle, no tutaj na plus dosyć śmieszna kwota, no ale do tego kubka dostajemy pomimo wysokiej ceny, jednak pokrywka jest, która może się czasami przydać. Coś tam zalejemy, nie chcemy, żeby się nam wylało, albo jakieś owady nam tutaj wpadły, to zamykamy i jest w porządku. No i oczywiście do zestawu tytanowego dodawany jest jeszcze pokrowiec. No, częściowo potrzebny, częściowo nie. Tu akurat jeśli to jest tu zamykane, to mogłoby tego Woreczka nie być, no ale jak jest, to jest jak najbardziej w porządku, więc no cena oczywiście jest odpowiednio wyższa, bo skoro mamy dwa elementy dodatkowo, to cena wyższa i jeszcze, że jest wykonane z tytanu, też to podnosi cenę. No tu niestety nie ma ani miarki, ani pokrywki, ani jakiegoś woreczka. Woreczek oczywiście można sobie ewentualnie zamówić jakiś odpowiedni, jak się znajdzie taki do takiego wymiaru. No ale kubek kupiony w dość śmiesznej cenie, więc w takiej formie powiedzmy, że jest to ok. Wiem, że są tam do wyboru akurat z tej samej serii, w takim samym powiedzmy wykonaniu wersja 250 ml i 500 ml, więc jak komuś taka wersja akurat nie pasuje, może kupić mniejszą albo większą. No sądzę, że raczej będzie przydatna bardziej większa niż mniejsza. W moim przypadku, jak mówiłem, ja wykorzystuję taką ilość wody, że mi akurat taki kubek jak najbardziej się sprawdzi. Będę miał po prostu dodatkowy kubek, jeden do przenoszenia powiedzmy w plecaku, drugi do przenoszenia w sakwie rowerowej. Nie będę musiał to wymieniać jedno z drugim. No szkoda, że tu nie ma przynajmniej chociaż tej pokrywki, no ale nie można mieć wszystkiego. Za to cena dość śmieszna, jak na taki kubek. Oczywiście w moim przypadku ja to miałem jeszcze kupon rabatowy, więc ta cena wyszła jeszcze niższa, więc nawet zwykła cena jest bardzo niska, więc w moim przypadku to wyszło w dość śmiesznej cenie, więc szkoda było takiego czegoś nawet nie kupić. Nawet jak się coś z tym stanie, a sądzę, że raczej chyba nie powinno się stać, raczej to nie odpadnie, tu raczej tego też nie zgnieciemy, więc taki kubek raczej jest na lata. Ja polecam jak najbardziej, jeśli komuś pasuje wersja powiedzmy tytanowa, do niej link oczywiście też podam, łącznie chyba z ceną, jeśli dobrze będę pamiętał ją, a jak nie, to tam w starej recenzji była podana cena. No i oczywiście link do tego kubeczka, który może być przydatny w takiej pojemności lub w jakiej innejkolwiek wersja stalowa, nie aluminiowa, czyli ewentualnie trochę lepsza. Niektórzy mają różną jaką tam awersję do tego aluminium, chociaż to nie jest czyste aluminium. Do tytanu też niektórzy mają coś nie tak, bo to może być nie tytan, bo to chińskie. No ale oczywiście tutaj jest też cena znacznie wyższa. A taka powiedzmy wersja stalowa kubka jak najbardziej się powinna sprawdzić. No mi na pewno się sprawdzi, a ktoś to musi sobie sam odpowiedzieć na pytanie, czy takie coś w takiej cenie chińskiej jest mu potrzebne. Ja polecam jak najbardziej. Rzecz raczej przydatna, czy w takiej pojemności, czy w jakiejkolwiek innej. Wszelkie dodatkowe informacje na ten temat będą dostępne pod spodem w opisie.
Koniecznie zostaw po sobie ślad w postaci komentarza. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i do następnego filmu.